Policjant z Konina skazany za śmiertelne postrzelenie dwudziestoletniego Adama. Doświadczony wspinacz odpadł ze ścianki wspinaczkowej w Bytomiu. I nowy komendant wojewódzki Śląskiej Policji. Ja jestem Bagiet, były policjant, mówił o służbach bez cenzury. Zapraszam na policyjny przegląd tygodnia.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Jak pewnie słyszycie, mój głos dalej nie domaga, ale już jest dużo, dużo lepiej, już mnie gardło nie boli. Niestety to są właśnie uroki mieszkania z lekarką. <laughs> Moja Ola cały czas przynosi coś nowego do domu i już tak się bujamy z różnymi infekcjami dwa tygodnie, ale, ale myślę, że jest dużo lepiej, tak, bo przez weekend to praktycznie nie mogłem spać, tak mnie gardło bolało. No i zaczynamy sprawą, która była głośna jakiś czas temu, ale teraz jak widać ma już chyba powoli swój finał. Mianowicie Konin, policjant skazany za śmiertelne postrzelenie dwudziestojednoletniego Adama. Cztery lata temu młody człowiek zaczął uciekać na widok nadjeżdżającego samochodu policyjnego. W rezultacie jeden z funkcjonariuszy podjął pościg, który zakończył się oddaniem przez niego strzału. Niestety ten strzał okazał się śmiertelny. Funkcjonariusz bronił się, twierdząc o swojej niewinności, podczas gdy ojciec zmarłego utrzymywał, że doszło do morderstwa. Sprawa śmierci dwudziestojednoletniego Adama Czerniejewskiego z Konina została niedawno rozstrzygnięta w sądzie. Sławomir L., policjant z Konina, usłyszał wyrok trzech lat pozbawienia wolności. Dodatkowo zakazano mu pełnienia funkcji policyjnych na okres sześciu lat i zobowiązano do zapłacenia odszkodowania pięćdziesięciu tysięcy złotych dla ojca zmarłego oraz dwudziestu pięciu tysięcy złotych na rzecz państwa. Wyrok Sądu Okręgowego w Kaliszu nie jest jeszcze prawomocny. Trwa jego uzasadnienie. Wydarzenia, które doprowadziły do śmierci Adama Czerniejewskiego, miały miejsce w Koninie w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku. Adam, przebywając z dwoma młodszymi kolegami, zaczął uciekać po zauważeniu policyjnego radiowozu. Sierżant Sławomir L. ruszył w pościg, a po krótkim czasie doszło do oddania strzału, który był śmiertelny dla Adama. Trudności z odtworzeniem dokładnych okoliczności zdarzenia wynikały z braku nagrań z kamer monitoringu. Dopiero dokładniejsze analizy i dodatkowa sekcja zwłok pozwoliły ustalić, że strzał padł z bliska i trafił Adama w plecy. Rozpoczęty w listopadzie zeszłego roku proces przed Sądem Okręgowym w Kaliszu dotyczył nieumyślnego spowodowania śmierci przez policjanta. Groziło mu za to do pięciu lat więzienia. Podczas pierwszej rozprawy Sławomir L. wyraził żal wobec ojca zmarłego, deklarując, że przez cztery lata oczekiwał na tę chwilę, co było dla niego ogromnym obciążeniem. No ja nie wiem, czy dla ojca tego Kamila to jest jakieś pocieszenie, że to było wielkie obciążenie dla tego faceta. Ja myślę, że to jest po prostu jedna ze składowych kar. I teraz tak, ja nie twierdzę, że policjanci nie mieli podstaw do tego, żeby podjąć pościg. Jak najbardziej mieli, no bo jakby jakiś gość, nawet jak był niewinny, na mój widok zaczął uciekać, to po pierwsze policjant nie ma informacji, że ta osoba jest niewinna, bo nikt normalny na sam widok policji nie zaczyna uciekać. Po drugie, no jeżeli ktoś ucieka, naturalną czynnością policjanta jest to, żeby zacząć go gonić. Co do wyciągania broni. Samo wyciągnięcie broni, przygotowanie jej do strzału nie jest jeszcze żadnym użyciem broni. Tego nawet nie trzeba tak na dobrą sprawę dokumentować. Według mnie przynajmniej tutaj doszło do zaniedbania, jeżeli chodzi o poziom wytrenowania tego policjanta, bo najprawdopodobniej było tak, jeżeli tutaj zarzut był stawiany z nieumyślnego spowodowania śmierci, że on po prostu się nie potrafił z bronią bezpiecznie obchodzić. Nie wiedział, jakie są pozycje bezpieczne przy użytkowaniu broni, nie wiedział, jak broń działa. Ja go nie usprawiedliwiam absolutnie. Winię tutaj i tego policjanta, i winię tutaj system szkolenia, ponieważ ja wiem, jak policjanci obchodzą się z bronią, jak strzelają, po prostu nie potrafią tego robić, nie potrafią strzelać. Jeżeli wzięlibyście przeciętnego policjanta na strzelnicę i przeciętnego człowieka, który jest w miarę zainteresowany Bronią palną, jest posiadaczem broni palnej i strzela sobie tam od czasu do czasu parę razy w, w roku czy, czy w miesiącu, to jestem pewien, że średnio wystrzeliwuje więcej amunicji niż przeciętny policjant i strzela lepiej od przeciętnego policjanta. Czy tak to powinno wyglądać? Absolutnie nie. Przeciętny policjant ma w roku, w skali roku do wystrzelenia góra sześćdziesiąt sztuk amunicji mniej więcej z tej broni, którą nosi na co dzień.
Śmiechowarte.
Więc jak ci policjanci byli do tego przeszkoleni? No podejrzewam, że zerowo. Po co on wyciągał tą broń? Sam szczerze mówiąc nie wiem, bo sam pościg według mnie jeszcze nie jest podstawą do tego, żeby dobywać tej broni, tylko tak jak mówię, tutaj podstaw tak naprawdę nie musi być. Mógł sobie z tą bronią biec, no ale jeżeli już decyduję się na coś takiego, to powinienem umieć tę broń obsługiwać. Z tego co ja wiem, to tam nie było jakiegoś bezpośredniego zagrożenia życia i zdrowia tego policjanta chyba. Choć chyba jak tam wcześniej na gorąco gdzieś tam o tym słyszałem w dwa tysiące dziewiętnastym roku, to tam niby jakiś nóż miał być grany, no nie wiem, ale z tego strzału w plecy faktycznie ciężko się wytłumaczyć. Czy policjant w ogóle może tak strzelić w plecy przy pościgu? No może, no bo są takie przestępstwa, które po popełnieniu pozwalają policjantowi w bezpośrednim pościgu strzelać do tej osoby, nawet jeżeli ona bezpośredniego zagrożenia nie stwarza, między innymi rozbój, kradzież rozbójnicza, zabójstwo, zgwałcenie, yy, trzymanie zakładnika i tak dalej, i tak dalej. Tylko że problem jest taki, że ta osoba najprawdopodobniej tych przestępstw nie popełniła i tutaj jest cały, całe clue tego problemu. Wyrok jeszcze nie jest prawomocny, więc ja myślę, że tutaj obrona się będzie pewnie od tego odwoływać, ale szczerze mówiąc według mnie nic się tutaj nie ugra i sprawa tego policjanta jest przesądzona. Możemy życzyć sobie tylko sprawiedliwego rozstrzygnięcia wyroku. No tyle, no bo to chyba dla rodziny i dla tego policjanta też jest najważniejsze. Ja w międzyczasie zapraszam na mojego Twitcha, gdzie już dzisiaj będzie streamek. Nie wiem jeszcze, o której godzinie się wyrobię z całym montażem, ale stream będzie na pewno na Twitchu. Pogramy sobie w Assassin's Creed Origins i porozmawiamy standardowo o policji, także jeżeli macie jakieś pytania związane ze służbą, ze służbami ratunkowymi, to czekajcie, myślę, że koło dwudziestej możemy się umówić na Twitchu, także tak wstępnie dwudziesta na Twitchu. Jeżeli nie zdążycie obejrzeć, to na moim kanale Bagiet V O D. Jest to mój drugi kanał i do Twitcha, i do Bagiet V O D będziecie mieli linki i w opisie filmu, i w podpiętym komentarzu. Tam macie nagrania. Ja zawsze je wrzucam z dwutygodniowym opóźnieniem, bo osoby, które mają wykupione tam u mnie subskrypcje na Twitchu, no to mogą je obejrzeć od razu, też tak w ramach szacunku dla tych osób, które mnie gdzieś tam wspierają, ale na pewno będziecie mogli obejrzeć to nagranie i wszystkie inne nagrania, które do tej pory się znalazły na moim kanale, więc Bagiet V O D, zapraszam na mój drugi kanał i o dwudziestej widzimy się na Twitchu. I tutaj informacja, gdzie zachęcam Was do dyskusji, ponieważ służby zlikwidowały magazyn bimbru, to ponad trzy tysiące litrów nielegalnego alkoholu. Ponad trzy przecinek dwa tysiąca litrów bimbru znaleźli funkcjonariusze podlaskiej K A S na jednej z posesji w Czarnej Białostockiej. pięćdziesięciodziewięcioletni właściciel nieruchomości podejrzany o przechowywanie nielegalnego alkoholu stanie przed sądem za przestępstwo skarbowe. Gdyby zarekwirowany podczas akcji alkohol trafił do sprzedaży, budżet państwa straciłby około sto tysięcy złotych. Ja jestem ciekaw waszej opinii. Co wy sądzicie o takim domowym produkowaniu silnego alkoholu. No bo wiadomo, piwo w domu możemy robić, wino tak samo. Natomiast nie możemy robić destylatów. Co wy na ten temat sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Ja uważam, że to trochę bzdurny przepis. Jeżeli chodzi o wprowadzanie tego do sprzedaży, ok, ale jeżeli chodzi o robienie tego na własny użytek, no ja tutaj biorę za siebie odpowiedzialność. Jeżeli oślepnę na przykład, bo wytworzy się w ramach mojej destylacji i produkcji alkoholu metanol, no to ja ewentualnie moja, mo, moi koledzy, czy tam ktoś, kto będzie ze mną spożywał, my podniesiemy za to konsekwencje. Nie wiem, czemu tak ograniczać wolność ludzi, tym bardziej, że na przykład w Chorwacji to jest bardzo popularne. No, w ten sposób się robi trawaricę, w ten sposób się robi śliwowicę słynną chorwacką. Nie wiem, dla mnie to trochę głupota i dla mnie to takie trochę jest niesprawiedliwe wobec ludzi. No ale najważniejsze jest dla Państwa siano, jak zwykle. Słuchajcie, <laughs> na warszawskich Bielanach pojawił się snajper.
O kurwa!
I to nietypowy snajper, ponieważ panu ewidentnie nie spodobał się dron, który latał koło jego chaty, gdyż jak możemy czytać, osiedlowy snajper zestrzelił drona spółdzielni. Kryminalni nie mieli litości. Istnieje całkiem spora grupa ludzi, którzy darzą drony specyficznego rodzaju niechęcią. Jednym przeszkadza ich hałas, jeszcze inni uważają zresztą słusznie, że urządzenia te wykorzystywane są nierzadko przez przestępców do sprawdzania mieszkań i planowania włamań. czterdziestodwuletni mieszkaniec warszawskich Bielan, widząc drona, nie zastanawiał się długo, widząc za oknami drona, osiedlowy snajper wyjął wiatrówkę i zaczął do niego strzelać. <laughs> Zatrzymała go policja. Daję wam teraz sekundkę, pod jakim zarzutem go zatrzymali. Myślę, że dość jasne to jest, ale jeżeli chcecie się sprawdzić, to zapraszam do komentarzy. czterdziestodwulatka dzień później ujęli policjanci z Wydziału Kryminalnego. Dochodzeniowcy przedstawili zarzut uszkodzenia mienia, a wartość strat wyceniono na aż czterdzieści pięć tysięcy złotych. Podejrzanemu grozi teraz kara do pięciu lat pozbawienia wolności. Tak, zatrzymali go po prostu za zniszczenie mienia. No bo tutaj ten mężczyzna całkowicie świadomie uszkodził czyjeś mienie. No dron nie był jego. Z tego co słyszałem, latanie tym dronem było związane z jakimiś tam pracami budowlanymi. Ja nie wiem, co, co ludzie mają do tych dronów. Jeżeli to jest jakoś późno, to okej, jasne, jeżeli to zakłóca czyjś spoczynek nocny, spoko. Ale no idziemy do przodu, drony będą coraz bardziej obecne w naszym życiu, nawet jeżeli chodzi na przykład o ratowanie życia i zdrowia ludzkiego, ponieważ są takie pomysły, które już funkcjonują na świecie, jak na przykład dostarczanie A E D dronami, co jest super pomysłem, no nie wiem, do takich dronów też ludzie zaczną strzelać.
Ale teraz dobre pytanie zadał.
I tu jest dla mnie trochę kuriozum, bo według mnie im więcej ludzi ma K P P, tym lepiej, bo K P P to jest super kurs i teraz w ogóle odblokowali K P P, więc każdy cywil może sobie zrobić K P P. Kiedyś było tak, że trzeba było być policjantem, żołnierzem, strażakiem albo na przykład działać w ramach WOPR. Ja tak zrobiłem, zapisałem się do WOPR i zrobiłem K P P. Teraz już, już nie. No ale słuchajcie, z publicznych pieniędzy możemy sobie przeczytać, że kadra kierownicza małopolskiej policji z tytułami ratownika. Przykład idzie z góry. trzydziestego pierwszego stycznia bieżącego roku pięciu funkcjonariuszy oraz jeden pracownik cywilny policji na czele z pełniącym obowiązki K W P Policji w Krakowie inspektorem Piotrem Morajko oraz jego dwoma zastępcami inspektorem Tomaszem Drożdżakiem i inspektorem Rafałem Leśniakiem przystąpiło do egzaminu państwowego potwierdzającego kwalifikacje z zakresu udzielania K P P.
Wszyscy otrzymali tytuł ratownika. Okej, ja to czaję, ale myślę, że lepiej jednak byłoby spożytkować pieniądze, gdyby sześciu więcej policjantów, którzy pracują na ulicy, w ramach W R D na przykład, czy w ramach O P I, czy w ramach nawet patroli operacyjnych czy wywiadowczych, miało K P P. I wrzucić im na ten radiowóz torbę R jeden, w której są wszystkie te rzeczy, które ratownik K P P może używać, czyli ten level więcej powiedzmy od zwykłej pierwszej pomocy, czyli udrożnienie dróg przyrządami yy, nadgłośniowymi, podawanie tlenu i tak dalej, i tak dalej. No nie wiem, czemu, czemu ma się komendantowi wojewódzkiemu policji przydać to K W P, to K P P w ramach podejmowania służby. Znaczy, ja nie mówię, że na przykład się nie może stać w komendzie jakieś nagłe zatrzymanie krążenia, ale mimo wszystko wydaje mi się, że lepiej chyba by się to sprawdziło u chłopaków na ulicy. W Tychach mamy bardzo poważny wypadek. B M W rozpadło się na kawałki, pasażerka była bez szans. No i niestety tutaj kobieta poniosła w ramach tego śmierć. Tragiczny wypadek w Tychach. Jadące z dużą prędkością B M W uderzyło w stalową bramownicę. Na miejscu zginęła pasażerka pojazdu, kierowca auta z obrażeniami trafił do szpitala. Policja wraz z prokuraturą bada ją przyczyny zdarzenia. Kierowca był trzeźwy, ale najprawdopodobniej tutaj winą była prędkość. Bo dużo młodych ludzi tak mówi, że o, ja prowadzę szybko, ale bezpiecznie. No gówno prawda, no prowadzisz bezpiecznie do czasu, aż kogoś nie zabijesz za kierownicą albo nie zabijesz siebie. Ja już słyszałem milion razy takie prowadzę bezpiecznie i potem tą osobę możemy sobie zobaczyć w wiadomościach w czarnym worku, więc według mnie tutaj nie da się prowadzić szybko i bezpiecznie w takim sensie, że jeżeli mamy ograniczenie prędkości, no to ono jest po coś zrobione. Ja wiem, że one są czasami absurdalne i ja nie jestem święty, ja też przekraczam prędkość i dostałem zresztą nie jeden mandat za to. Tak, policjanci też dostawali mandaty.
No tak było.
Ale po prostu już nawet w perspektywie mojej byłej pracy znam takich ludzi, znam to, sorry, ale pierdolenie, że prowadzę szybko i bezpiecznie i potem czytamy właśnie takie nagłówki w różnych mediach. W Gdańsku miała miejsce strzelanina, można powiedzieć, tylko że problem jest taki, że jest tutaj dziwny obrazek przedstawiony na T V N dwadzieścia cztery. Strzał z broni palnej w centrum Gdańska. Zatrzymano trzy osoby. Ja tutaj do końca nie wiem, o co chodzi. Do niebezpiecznej sytuacji doszło w czwartek wieczorem w centrum Gdańska. Zaatakowany mężczyzna miał w samoobronie oddać strzał w kierunku napastnika. W związku ze zdarzeniem policja zatrzymała trzy osoby. Dwaj z nich zostali zatrzymani na terenie województwa kujawsko-pomorskiego przez policjantów z Koronowa. Na podstawie o zgromadzeniu materiału dowodowego wstępnie przyjęto kwalifikację rozboju. Więc ja to rozumiem tak, że oni chcieli zrobić dziesiątę na tym chłopie i on się bronił, strzelając do nich. Mówię, okej, no jeżeli był posiadaczem broni palnej, no to ja mając tak skuteczne narzędzie do samoobrony, a ciężko sobie wyobrazić skuteczniejsze narzędzie do samoobrony niż pistolet, który masz przy sobie legalnie, no to mówię, no dobra, no okej, naturalna sprawa, tak, też bym tak zrobił. Tylko że kurwa, to nie jest broń palna, to co tutaj jest, to jest jakaś replika C Z, chyba jakaś A S G czy jakaś wiatrówka. No jeżeli z tego strzelał, no to no ktoś tutaj wali w pręta, no bo albo T V N dwadzieścia cztery zrobił słaby research i to na pewno nie jest broń palna, albo podłożyli jakieś losowe zdjęcie z sieci. Dajcie znać w komentarzach, <laughs> jeżeli wiecie, o co chodzi, bo ja na przykład nie wiem. Komendantka szkoły policji jest oskarżona o mobbing, szok. Przełożony oskarżony o mobbing. Ja nie mówię, że, ten, że do tego mobbingu doszło, bo tutaj Postępowanie się będzie to toczyło, ale wiem, jak wyglądają szkoły policji, wiem, jak wyglądają jednostki policji. Komendant szkoły policji w Pile, Beata Różnia-Krzeszewska, oskarżona o mobbing. Były wykładowca szkoły domaga się skarbu państwa czterdzieści tysięcy złotych zadośćuczynienia. Mężczyzna był sygnalistą w głośnej sprawie innego wykładowcy, który skakał słuchaczom po żebrach. Nie wiem, czy pamiętacie sprawę. Ja to wrzucałem kiedyś do mnie na grupę, na piekarnię sierżanta, na którą serdecznie zapraszam. I pamiętam, że była tam dyskusja na ten temat między wami. Sprawa rozpoczęła się w środę w Wydziale Pracy Pilskiego Sądu Rejonowego. Bo ja rozumiem ostre szkolenie i tutaj nie możemy wychowywać w procesie dydaktycznym policjantów, którzy nie będą wiedzieli, jak się zachować w sytuacji stresowej, w sytuacji przemocy wobec nich, no ale musimy zachować jakieś standardy i nie możemy też dopuszczać do tego, żeby policjantom coś się na tym szkoleniu stało, jeżeli zachowane są wszystkie procedury, bo stać się zawsze coś może. Ja tylko się boję, że ten policjant teraz będzie mieć podwójnie przesrane, a w tym sądzie nic nie ugra. No zobaczymy, co, co wyniknie z tej sprawy. W każdym razie gratuluję odwagi, bo dużo, wiem, że dużo odwagi to kosztuje, żeby na przełożonego po prostu donieść. Słuchajcie, z Leska jest absolutnie śmieszna sytuacja, ponieważ Lesko to jest taka tam mała miejscowość przy Sanoku. Gość w Lesku zarył jak dzik w trawnik przed komendą, po czym skrył się w sklepie za pieczywem. <laughs> Ja znam dużo śmiesznych sytuacji, ale ta sytuacja jakoś wyjątkowo mnie śmieszy. Po pierwsze, typ walnął w komendę, znaczy właściwie w krawężnik przed komendą, więc domyślam się, że zaraz policjanci zareagowali na to, jeżeli ktoś był na jednostce, a potem uciekając do sklepu skrył się za pieczywem. No to jest po prostu zabawne. Gość ma w ogóle ponad promil alkoholu, grozi mu teraz do trzech lat więzienia i zakaz prowadzenia pojazdów. Szkoda, bo to młody jakiś gość, trzydzieści jeden lat. Więc teraz sobie już nasrał w papiery do końca życia, ale to <laughs> beka. Mamy nowego pana generała na Śląsku, tylko że co jest śmieszne, to jest typ, który już kiedyś był policjantem i odszedł na emeryturę. I chłop sobie wrócił na bardzo wysokie, cieplutkie stanowisko komendanta wojewódzkiego policji. Ja nie mówię, że to jest łatwa praca, bo na pewno jest bardzo stresująca, ale no, nowe porządki są bardzo ciekawe. Śląski generał przedstawił nowego komendanta w Katowicach. Gorol nie znaczy mieszkaniec gór. Tylko martwią mnie tutaj słowa nowego komendanta, ponieważ jak twierdzi, nie będzie rewolucji, tylko ewolucja. Nie będę stawiał wszystkiego na głowie. Czyli ja to odbieram tak, że dalej będzie taka sama chujnia w policji, jaka była i nie będziemy nic zmieniać. Będziemy coś tam, znaczy zmieniać. Nie będziemy próbować robić jakichś gwałtownych zmian, tylko będziemy sobie dalej uprawiać tą statystykę, to zakłamywanie rzeczywistości, nakładanie jakiejś presji mandatowej na policjantów i ciśnienie o statystyki, o to, żeby się jedynka w Excelu zgadzała, a nie o to, żeby było bezpiecznie i ludzie byli zadowoleni i żeby się łapało zbójów. Więc pamiętacie, jak wam mówiłem, że chuja się zmieni, jak się zmieni władza? I ja to teraz doskonale widzę i chyba przyznacie mi rację. Znowu zapraszam do komentarzy, ale no już po samej wypowiedzi, <laughs> dla mnie to jest po prostu jakiś dramat. Natomiast kim jest nowy K W P? Inspektor Tomasz Michuła ma pięćdziesiąt trzy lata. Pracę w policji rozpoczął w dziewięćdziesiątym piątym roku, prawie cały czas służył w pionie kryminalnym w Łodzi.
Był naczelnikiem Wydziału Kryminalnego, potem dowodził Wydziałem Kryminalnym w Komendzie Wojewódzkiej w Łodzi. W dwa tysiące czternastym został wiceszefem, po roku szefem. W dwa tysiące szesnastym roku powierzono mu kierowanie wojewódzką w Radomiu. Mazowiecką policją dowodził trzy lata, potem został nieoczekiwanie odwołany i krótko potem odszedł na emeryturę. Nie odpowiadała mi wizja policji, którą forsowała ówczesne kierownictwo M S W I A. Zobaczymy, jak sobie poradzi, no bo to jest największy garnizon w Polsce, większy od garnizonu warszawskiego, więc praca na Śląsku, w śląskiej policji jest wyjątkowo specyficzna też ze względu na pseudokibiców, na uwarunkowania kulturowe. Też przypominam, że w ogóle śląska policja była policją osobną od policji państwowej i dopiero potem te policje gdzieś tam zaczęły funkcjonować razem, natomiast kiedyś była policja śląska i była polska policja. Dlatego też obchodziliśmy swoje święto, czy powiedzmy swoje święto Policji Śląskiej w garnizonie mm, śląskim, jak ja jeszcze byłem policjantem. Zapraszam, żebyście sobie pogooglowali, o co chodzi. No mimo wszystko życzę powodzenia, no bo bym chciał dla policjantów jak najlepiej, ale niestety z tego, co tutaj możemy przeczytać, to chyba się na to nie zapowiada. W Krynicy Zdrój miał miejsce tragiczny wypadek, ponieważ nie żyje czternastolatek. Wjechał na nartach w stalową linę. Tragiczne wieści w sprawie czternastolatka. Nie żyje czternastolatek, który uległ wypadkowi na stoku narciarskim w Krynicy Zdroju. Chłopiec trafił do szpitala po tym, jak wjechał w stalową linę. O jego śmierci poinformowała Polsat News rzeczniczka Uniwersyteckiego Szpitalu Dziecięcego w Krakowie Katarzyna Pokorna-Hryniszyn. Jak informowaliśmy w Polsat News, stok był stromy, więc do maszyny przymocowane były stalowe liny, które pomogły utrzymać jej stabilizację. Tego zagrożenia nie byli świadomi narciarze. Jestem ciekaw, czy ktoś teraz poniesie odpowiedzialność, bo jeżeli ktoś nie oznaczył tej liny, nie zakomunikował tego osobom, które korzystały z tego stoku, no to myślę, że może teraz mieć przesrane, krótko mówiąc, bo po pierwsze zmarła bardzo młoda osoba, zmarło dziecko tak naprawdę, po drugie policja się na pewno za to teraz weźmie w kwestii jakiegoś nieumyśl-, może nieumyślnego spowodowania śmierci, to nie, ale stworzenia niebezpieczeństwa dla życia i zdrowia, które skutkowało potem śmiercią. Teraz dla odmiany coś weselszego, ponieważ w Słupsku pies pomógł psom. Można powiedzieć, gdyż wskazał swojego pana, gdzie się ukrywa. <laughs> Schował się przed policją w Wersalce. Miejsce <laughs> ukrycia zdradził pies. Policjanci otrzymali niespodziewaną pomoc w trakcie poszukiwań dwudziestojednolatka. Podczas wizyty w domu mężczyzny uwagę mundurowych zwrócił pies, którego zachowanie zdradziło kryjówkę poszukiwanego. Zwierzę radośnie skakało przy wersalce, w której schował się mężczyzna. Zatrzymano również matkę dwudziestojednolatka. Najbliższe tygodnie rodzina spędzi w areszcie. I powiem wam, że to nie jest jakiś odosobniony przypadek krycia się w wersalce czy w szafie. Ja pamiętam, że kiedyś miałem taką panią, która się schowała w wersalce, miałem też panią, która się schowała w wannie, przykrywając się różnymi rzeczami i zamykając się od środka. I miałem typa, który schował się w szafie w domu i typa, który się schował w szafie w piwnicy. W ogóle musiałem tam wchodzić przez takie okienko malutkie, przez które mój dwumetrowy kolega by się nie zmieścił, więc tutaj przydało się moje bycie taboretem, żeby, żeby się zmieścić tam. No i udało mi się tam tego chłopa wyciągnąć po gazowaniu, nie ukrywam, ale, ale udało się. Więc nie jest to nic jakiegoś super dla mnie zaskakującego, ale śmiesznie się to czyta. No i kolejny, ostatni już news z mojego wstępu, czyli wypadek w Bytomiu. Z tego co wiem, chłop żyje i możecie ten filmik zobaczyć w internecie. On nie jest jakiś drastyczny, po prostu chłop spada z dużej wysokości na tą taką piankową podkładkę. Kto był na wspinaczce kiedyś, to wie, o co chodzi. No ale nie wrzucam z wiadomych przyczyn, bo będę miał na pewno demonetyzację, a może i nawet mi zrzucą film. Doświadczony wspinacz spadł ze ścianki wspinaczkowej, lądował śmigłowiec L P R. W piątek drugiego lutego w okolicach godziny siedemnastej przy centrum wspinaczkowym Skarpa Bytom wylądował śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego. Jak się później okazało, doszło tam do wypadku z udziałem dwudziestojednoletniego doświadczonego wspinacza. Jak możemy przeczytać, w chwili kiedy opuszczał razem z ratownikami, czy tam właściwie z ratownikiem i lekarzem, bo w L P R-ze zawsze lata i ratol, i lekarz, bo pilot nie jest medykiem, był przytomny i jak możemy przeczytać, okoliczności zdarzenia badane są przez Wydział Kryminalny Komendy Miejskiej Policji w Bytomiu. Skarpa Bytom przekazała funkcjonariuszom nagrania z monitoringu, między innymi na jej podstawie mundurowi będą w stanie stwierdzić, dlaczego doszło do wypadku. Na tym filmie nie możemy zobaczyć, czy ten chłop zapomniał się przypiąć, bo to była taka ścianka do szybkiego wspinania. Nie wiem, czy ktoś się kiedyś wspinał, ale będziecie wiedzieli, o co chodzi, pewnie jak sobie pogooglujecie. Do takiego szybkiego wspinania. No i widać, że on już wchodzi bez tego zabezpieczenia, tak jakby go w ogóle nie przypiął. Więc nie wiem, czy on to zrobił nieświadomie, czy świadomie na przykład, bo też są tacy, ta, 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 tacy ludzie. Fakt jest taki, że chłop spadł i wyglądało to bardzo niebezpiecznie. Co pocieszające, widać, że od razu ludzie zaczęli mu pomagać i nie odwracali go na, na chama, bo przy takim urazowym pacjencie to raczej jest niewskazane, jeżeli ma drożne drogi. Ktoś ma jakąś podstawową wiedzę medyczną. Zobaczymy. No było to, myślę, że już byśmy się dowiedzieli, jeżeli by zmarł, bo było to drugiego. Też nie wiem za bardzo, co tutaj, kto mógłby za to odpowiedzieć, nawet jeżeli by ktoś się tam jakiś, od, jakiejś nie, nieprawidłowości dopuścił, no bo jeżeli on się nie przypiął świadomie, no to jego wybór. Jeżeli się nie przypiął nieświadomie, no to <laughs> jego niedopatrzenie wtedy. Zobaczymy. Ja jeszcze raz zapraszam o dwudziestej na streama, gdzie możemy porozmawiać o policji, gdzie możecie mnie zapytać o różne rzeczy. Zapraszam na TikToka, Instagrama. Trzymajcie się i hejo.